Cześć, z tej strony Adrian Puszer, allmobile kropka p l. W tym odcinku pokażę, jak pobrać pustą bazę danych. W tym celu musimy wejść w menu Serwis, co możemy zrobić na dwa sposoby. Metoda pierwsza, w okienku logowania klikamy ikonę koła zębatego i na dole wybieramy opcję Serwis. Podajemy hasło i voilà, możemy pobrać pustą bazę danych. Metoda druga, po ówczesnym zalogowaniu się naciskamy na ikonkę trzech kropek w prawym górnym rogu i również wybieramy opcję Serwis u dołu. W menu Serwis korzystamy z opcji Pobranie pustej bazy danych i potwierdzamy, naciskając przycisk Tak. Teraz zostaje pobrana konfiguracja programu i dane wybranego użytkownika. Po zakończeniu procesu możemy nacisnąć przycisk OK lub poczekać pięć sekund na samoczynny restart aplikacji. Po ponownym uruchomieniu możemy się zalogować i rozpocząć pracę z P S Mobile Sale. Ode mnie to wszystko, do usłyszenia.